<clears throat> Ejka, kochani, robimy vloga ze zdalnych. Czemu? Bo mam zdalne. Sytuacja wygląda tak, że to już drugi dzień. Ja dawno nie nagrywałam vlogmasów, powinnam to robić codziennie, ale się nie udało. Daily odpadło <laughs> po siedmiu dniach, ale trudno. To nie zabrania robić mi coraz vlogów, masów i tak, tak, tak. Mam lekcję, więc wait. Zjadam już śniadanko. Będziemy się zaraz razem ogarniać. Jestem po zdalnych pierwszych, w sensie dzisiejszej lekcji pierwszej, bo wczoraj były pierwsze zdalne. I robimy, słuchajcie, ficik. I muszę umyć twarz, bo moja cera dzisiaj nie wygląda dobrze. I ja myślę, że założę sobie po prostu czarny top, taki z beczki, z beczki, z beczki basicowe. Jakiś tu od dresu, zaraz coś znajdziemy. Bo trzeba też fitować na zdalnych. To nie tak, że ja będę chodzić codziennie w jednej koszulce. To nie tak. No, nie wiem, może niebieski ten dół z moskitu. Tak, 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 tak. Wczoraj sprzątałam w tej szafie, znaczy nie w tej, w tamtej drugiej, to mogę wam pokazać potem. Ładnie posprzątałam, ale to bierzemy dół do dresu ten niebieski. Tam, do tego tamten top będzie git. Tak, właśnie tak, mój outfit. O nie. Tak, macie już mój outfit. Super. Zamknę. O, teraz możemy nagrywać. Outfit, super. O, i git. E, czego ja dzisiaj używam? Ja zmieniałam trochę swoją rutynę. Przestawiłam się trochę na ziajkę i mam dzisiaj taki oczyszczający płyn. Potem mgiełaskę. Proszę bardzo. Mgiełaska. Yy, I kremik z ziajki. Proszę bardzo. Dostałam od cioci na święta um, teraz, bo właśnie już święta idą, a nasze vlogi są mało świąteczne, trzeba to zmienić. E, jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś to zrobię. I tak, i właśnie tego. I od razu sobie potem pycnę dysz na niedoskonałości. A dzisiaj mamy ich sporo, więc... A i tak nie wyglądam dzisiaj tak źle, jak myślałam, że będę wyglądać. Up. Dobra, lecimy z tym koksem. Ja w ogóle nie wiem, czy nie chcę sobie zacząć ćwiczyć, skoro mam zdalne, czemu nie? Ale nie wiem, czy mi się chce w ogóle, wiecie? Tak pogadamy sobie dzisiaj trochę, ale mi się chyba nie chce.
A wracając, film nie jest sponsorowany w żaden sposób ziajką, e, tylko no ja w tym momencie nawet nie wiem, czy mogę wam te rzeczy polecić. W sensie osoby, które to używały, to mi zawsze polecały i mi powiedziały, nie, kup to, bo to jest dobre. Ja myję tym dopiero jakiś trzeci, drugi dzień, więc też nie jestem w stanie wam tego na razie polecić. W sensie płyn spoko oczyszcza i w ogóle. Jedyne co mogę wam polecić to tą mgiełkę, bo jakoś nie wiem, mam wrażenie, że moja skóra lepiej się po niej czuje. A tak to na razie nie mam jak wam tego polecić. Trochę pomyję, trochę pomerdam, to y, wam powiem, czy jest spoko. Na razie na ten moment wydaje się nawet git. Brr, zimno. No i po, po, po mgiełce, po umyciu ten kremik, on, on się wydaje w ogóle być mega spoko, ja nie chcę zapeszyć, a na razie się wydaje mega spoko. To coś, a w ogóle, mm, czego ja używałam przed tym, bo to mi się w miarę sprawdza, słuchajcie, ale nie jest tak samo dobre jak to i to jest taki ala wywar z liści herbacianych i dykę. Drzewa herbacianego znaczy się. To jest taki olejek na niedoskonałości i on mi się o wiele lepiej sprawdzał jakby niż to. Ale nie wiem, może dam jeszcze temu szansę. Poza tym, po tym... Oj, zmieszałam, nie powinnam. Yy, te zaczerwienienia bardziej znikają, tego bardzo nie widać, ale po tym mi szybciej to znikało. Zobaczymy, co ten, ewentualnie zrobimy jakiś testing. Na razie ja kremuję sobie twarz i w ogóle zaraz z wami znowu pogadam, bo ja nie skończyłam z wami rozmawiać, ja mam tyle planów ostatnio. Dawno się nie widzieliśmy, to trzeba sobie więcej pogadać. Kropek wyłaź stamtąd. Tak, Kropek jest na wolności. Wolno biegający królik, czy jakoś tak. Rozczesałam sobie włoski, w ogóle patrzcie, byłam u fryzjera, są trochę krótsze, w sensie trochę, nie tyle co krótsze, ale są ładnie ścięte na prosto. Um, u fryzjera byłam trochę wcześniej niż zamierzałam. Ale to dobrze, bo <laughs> potem raptem dowiedziałam się o kwarce, więc, więc mam ładne włoski i teraz sobie siedzimy yy, na zdalnych. Spytacie się mnie, Nela, mamy taką fiolkę, co z nią zrobimy? Po prostu irkę bierzecie sobie, a propos właśnie tego specyfiku, yy, patyczki do uszu, ale one nie są do uszu, nigdy ich tak nie stosujcie. A włóżcie sobie, pycnijcie w to zielone i pycnijcie na twarz, tam gdzie chcecie. Pięknie zielono, normalnie jak Bushman. Eee, co ja chcę, słuchajcie, powinnam mieć religię. Nie mam religii na razie. Może nie będzie. Sprawdzę Librusa, wait. O, cześć Kropciu.
<laughs> Ten odcinek dzisiaj bardzo taki poknocony, bo ja sama nie wiem, co od was chcę. Dzień dobry. Co od was chcę, a wy też nie wiecie, co ja mogę od was chcieć i nikt nie wie, o co chodzi. O Boże, jaka przytulacha z ciebie. Pie, przyleciała się przytulać. Um, właśnie, wspominałam wam, pogadajmy sobie chwilę. Wspominałam wam, że... że no kropek miziaku, on się tak nadstawia do głaskania. Widzicie? No tak. Ym... Poczekajcie, ja muszę się nim nacie... O, już się nacieszyłam, już uciekł. Dobra, wracając. Mówiłam, że wam, że posprzątałam w pokoju i ksiądz prowadzi rozmowę, ale czemu na tej rozmowie nie ma? Czekajcie, tu mam problem wielki. Wait, ja oga... O. Dołączyli mnie. Co musiało się stać, żeby rozwalić mi łeb? Już cię ściągam stąd. Proszę. O, dobra. E, tylko nie hałasuj tam. E, znalazłam to i to są, słuchajcie, zdjęcia, które kiedyś Ala wygrała i mogła sobie wybrać, jakie zdjęcia chce wydrukować w takim formacie, w takim wyglądzie. Ja bym chciała udekorować tym tą szafę. Kropek, mówiłam coś do ciebie. O, pokażę wam to. Moje łóżko. Już chyba nie moje. E, ja tam się przejdę, słuchajcie, tam będę siedzieć, żeby on tu nie właził. Idźcie stąd. E, I tu jest dużo zdjęć takich różnych, na, przy-, na przykład ja właśnie z Alą, albo takie zwykłe, ładne zdjątka estetyk. Z Pinterestu. Fioletowe, bo miałam fazę na fioletowy, a teraz w sumie też lubię fioletowy i będzie on ładnie pasować. Zostaw ten kabel <laughs> do szafy, tylko właśnie nie wiem, którą szafę i ile mi starczy zdjęć. Więc tak. Ale co to zna-, oznacza? Oznacza to to, że zaczynamy dekorować mój pokój. I te zdjęcia nie są świąteczne, I know, ale gdy dodamy lampeczki, gdy dodamy czerwony kocyk i wszystkie inne super gadżety świąteczne, to mówię wam, będzie git. Więc już niedługo zaczynamy razem dekorować mój pokój. Tylko jak ja posprzątam tę szafę, o tą, bo tam jest syf. Dalej nie będę tego opisywać, bo lepiej nie. Ale ta szafa jest bardzo ładnie posprzątana. Ja bym wam ją pokazała, ale nie teraz. Tak, ale ładne są te zdjęcia. Jest siedemnasta, ja nic ciekawego nie robiłam przez ten czas, więc odzywam się do was teraz, bo yy, moja mama przyszła yy, mi z peelingiem do głowy, bo prosiłam ją, żeby kupiła, muszę jej pieniążki oddać. A, bo tak.
Jest siedemnasta, co was ominęło? Nic, bo nic ciekawego nie robiłam. E, mama tylko przyniosła mi peeling do skóry głowy, bo ją prosiłam. Bo strasznie szybko przeczyszcza mi się łby. E, no wiecie, duża głowa, y, du-, duży, duży mózg, no. E, I ja potrzebowałam tego, bo podobno jest wtedy lepiej, jak sobie raz w tygodniu robicie szacher, macher, uga buga. Um, co jeszcze was ominęło? Oglądam Stranger Things, drugi raz już oglądam, w tym roku oglądam raz, więc kojarzy mi się to mocno ze świętami, bo wtedy miałam taki vibe lata, nie wiem które, to w ogóle vibe Stranger Things, tak? I tak. E, I dzisiaj zrobimy sobie pielęgnację w sumie moich włosów, bo skoro jestem po fryzjerze, to czemu by o nich nie dbać? O nie, nie dbać, tak. I sobie wypeelingujemy, zrobimy sobie, wiecie, może nawet olejowanie, jak mi się będzie chciało. Zobaczymy, słuchajcie, ale najpierw siedemnasta trzydzieści mam mm, korki, więc ten. A w ogóle pokażę Wam, jak ładnie zrobiłam porządek w kosmetykach, w sensie tu jest tylko taka mała część, ale zobaczcie, jak ładnie to poukładałam. Jestem z siebie dumna. Wszystko jest, yy, ma swoje miejsce wreszcie i, i jest czysto. A tam mam resztę kosmetyków, ale to potem Wam, jeśli już pokażę, jak będziemy ogarniać sobie włosy. Boo! Tak jak obiecałam, tak wróciłam. Mam taką zacną miseczkę i będziemy w tej miseczce brać sobie olejka. O, takiego mam. O, olejk, on, to nie jest sponsorowany film i to, że ja mam teraz dużo kosmetyków Only Bio, to po prostu poszło, <laughs> słuchajcie, z tego, że ja po prostu poszłam do Rossmanna i wykupiłam dużo tego rzecz, tych rzeczy. E, więc film jest sponsorowany, nikt mi za to nie płaci, ale może zacząć. E, <laughs> I właśnie po prostu nakupiłam tego mnóstwo. Czy mam tu jakąkolwiek maskę do włosów? Nie mam. To użyjemy odżywki, bo mm, jestem zbyt leniwa, żeby iść na dół po cokolwiek. I tak musiałam iść, słuchajcie, bo nie mogę znaleźć mojej odżywki, albo jestem ślepa i się na nią właśnie teraz... Nie komentujcie tego, moja mama sprząta królikowi. Tak. Co ja właśnie zrobię? Pewnie wszystkie włosomaniaczki mnie zabiją, ale ja pomieszam wszystkie odżywki i maskę i dodam do tego olejku. Zobaczymy, co wyjdzie. I nałożę na łeb, więc zaczynamy, słuchajcie. Tak, po trochu każdej będzie dobrze. Maska, której miałam dodawać, się skończyła, więc w sumie mamy opakowania. Tutaj dałam dwie odżywki, wymieszałam z olejkiem. Zmoczę sobie teraz trochę włosy i zaraz to nałożymy. Co z tym się stanie? Nie wiem, nie jestem pewna, nie róbcie tego w domu. Znaczy olejować możecie, ale nie w sposób taki, jaki robię to ja. Ała, jak mnie łeb boli, miałam za mocnego kucyka. Ała. Pół. Yy, trzymam już to czterdzieści minut. Teraz sobie wypeelinguję skórę głowy i normalnie umyję główkę. Tylko czy ja mam teraz om, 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 wait. I must read. <laughs> No, włosy poniżej, dobra, nie no. Potem jeszcze chyba muszę nałożyć tą odżyweczkę. Tak, czyli najpierw tak peeling, potem shampoo. Kurczę. No chyba zrobię właśnie to w takiej... Dzięki, mamo! Chyba właśnie zrobię to w takiej kolejności, że peeling, potem szampon i potem odżywka. Myślę, że tak będzie najlepiej, bo nie wiem dokładnie, jak to powinno ten... No. Więc lecę. Był. Umyłam głowę i teraz idziemy suszyć i zobaczymy, co z tego będzie. Bo tak na mokrą głowę to nie wiem, co mam wam powiedzieć. Fajnie się myło, no cool. No właśnie, dlatego ja idę suszyć łeb. Wyglądam super, I know, ale to dlatego, że właśnie umyłam sobie główkę i, i, i będziemy suszyć. Ała. A jakby ktoś pytał, bo pewnie będą pytania, to spinkę mam z AliExpress. Jest około pierwszej w nocy, wyschły mi włosy, więc do Was przyszłam. Na szybciutko, bo się boję, że mnie przeniesie zaraz do innego wymiaru, czy opęta. Są mega, mega spoko, tego nie widać, bo nie są rozczesane, ale nabrały dużej objętości. Są gładsze, są bardziej mięsiste i mięciutkie. I skóra głowy po tym peelingu, słuchajcie, serio mega czuję, że jest taka oczyszczona. Ja już nie mam takiego, wiecie, uczucia, więc jeżeli macie szybko przetłuszczające się włosy, to zobaczymy, jak będzie za kilka dni, to wam zobaczę, czy mogę polecić, a na tą chwilę mam wrażenie, że to serio może działać. Nie wiem, jak ktoś ma łupież, to nie wiem, czy to coś da też, ale maybe, maybe right, czy coś. Ej, zrobiłam sobie rutynę tak jak z rana, czyli jeszcze spsikałam sobie, a pod prysznicem umyłam, wait, umyłam czym innym, nie chcę was oszukiwać. Pod pry... O, to ja, hej! Pod prysznicem umyłam tym płynem z siajki, takim, taką jest taka pasta przeciw wąglom, węglom i popsikałam jeszcze sobie przed chwilą, nałożyłam kremik, tym, w ogóle ten krem jest z, z tą ochroną przeciw słońcu. Nie będę tego nazywać, bo nie będziemy tego kaleczyć. I nałożyłam sobie Shreka na ryj. Więc idziemy spać i do jutra. W ogóle sorry, że teraz tak tutaj regularnie tych vlogmasów, ale nie wiem, jakoś nie umiem tego składać. W sensie nie umiem tego zgrywać na laptopa, potem tata to składa, a mi się tego nie chce tak szybko zgrywać. Skomplikowana sytuacja. Dobranoc. Bo mnie zaraz coś przyniesie do innego wymiaru, to jest lustro, wiecie, pierwsza w nocy. Godzina duchów czy coś tam. Nie wiem, idę spać.